Z tej strony Maciejowski i dzisiaj gramy w Stumble Guys, więc zaczynajmy. Proszę Was, abyście mnie zasubskrybowali i dali łapkę w górę. Więc jaką grę? Znaczy w sumie zapomniałam, że wybierałem Laser Dash. No. Ustawiłem sobie skina tego mojego, co trafiłem na odcinku. Od razu każdy spadł, nie wiem czemu. Co oni? Ale lagka ja mam. No i nie ma. Trafiłem. Kupiłem sobie te klejnoty i kupiłem cały Stumble Pass. I teraz możemy sobie denerwować graczy. Gramy teraz cały czas Laser Dash. Więc dzisiaj będzie odcinek taki, że będziemy grać cały czas Laser Dash. Aż nie wygramy, będziemy grać w Laser Dash. A ja to sobie jakoś może walniemy. Ale nie trafiłem. On sam się zabił. Hop. Czemu oni wchodzą w... Oni nie ta emotka? O! O! <laughs> Ja, co to jest? A i myślałam, że wpadnie w laser. Tak, pewnie zaraz ktoś przegra. No, a już myślałem, że jest koniec. No, teraz jest koniec. I ostatnia będzie runda. I zobaczymy, kto to wygra. Widzę, że za mocnych skinów tutaj nie ma. Nawet jednego specjalnego. Chyba jeden legendarny tam był. I to jedyne, co zauważyłem. Reszta to chyba epiki. O, jest jeszcze Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ja, okej. A teraz sobie podenerwujemy Cristiano... O, trafiłem. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo robi triki. O!
I sądziłem, że mi się to uda. Jakbym wiedział, że mi się to uda, to bym tego nie robił. Jak mówiłem, gramy aż nie wygram. No, jak film będzie trwał ponad dwadzieścia cztery minuty, to, to nie. No to sobie teraz do tyłu. Oj, nie trafiłem. Już pierwsza osoba zginęła, weszła w laser. Co? Czemu oni są tacy? Czasami wskakują w laser. A ja go chciałem trzasnąć, a on mnie trzasnął. O, co oni robią? Nie. Ten złoty mnie zdenerwował. Nie trafiłem. Teraz on wleciałem w laser. Ty, złoty, denerwujesz mnie. Krow bro... Nie, Krow Pro jeden dziewięć osiem? Dobra. Ci, co będą chcieli mie- mieć znajomych, niech piszą swoje niki. A nie, no tak. Nie wiem, czemu YouTube mi blokuje czat, nie wiem. Ja chcę mieć czat, a oni mi tutaj blokują. Nie, nie trafiłem go. Okej. Nie! Aj, chciałem coś tego złotego, bo on mnie denerwuje. Jeszcze przeszedł. Jak ja go nie lubię. Dobrze. Jak teraz wygram, koniec odcinka. Czyli odcinek będzie trwał pięć minut. Znaczy, nie pięć minut, tylko trochę więcej, ale może kiedyś... Albo to ja coś robię źle z tym czatem, że on nie działa. O, jak kliknąłem złą rzecz. W ogóle mogę wam pokazać, co trafiłem poza odcinkiem. Trafiłem to. Piłkę rzucę na ziemię i tyle.
Oj! Ja nienawidzę tego jednego tutaj. <laughs> Próbował mnie... Ha! I co teraz powiesz, co? Lam... Co się... Co ja zrobiłem? Co ja tu robię? Jestem jakimś koksem, nie? Co ja tu zrobiłem, nie? Ja jestem po prostu... Się boję tego złocistego. No nie! Ten mały złoty kupi. Gram kolejną grę. Aż nie wygram. No prawie aż nie wygram. Czemu gra się nie zaczyna? Powinna się zacząć, no. Stosuję grę. I teraz... Hop, hop. Chyba mówiłem w poprzednim odcinku o tym Stumble Passie, że go kupiłem. Jednorożec już nie żyje. Jednorożec nie żyje. Nie! <laughs> Prawie bym spadł przez swoją głupotę. A, nie ta emotka, no. Ja nie chciałem przeskoczyć przez... Ja, co to było? Ja niechcący przeszłem przez ścianę. Ja tak idę na to, a to nagle przeskakuję przez ścianę. Czemu jak ja nie chcę, to przeskakuję. Jak chcę, to nie przeskakuję, no. Nie fair ta gra. O, Laser Dash, kto by się spodziewał? No, wszyscy. Dobrze. Ten mały... Tu jest jakiś amor w ogóle. Walentynki już jutro. Nie wiem, co tu robi Amor, jak ten, walentynki jutro są. No chyba jutro. Są walentynki. Siąd! Dobra. Kolejna gra.
Prawie wszystkie specjalne odpadły. Tylko trzy albo dwa, nie, trzy specjalne chyba. Chyba tylko trzy specjalne zostały. Znaczy cztery, bo jeszcze ja. Pewnie po tej rundzie nie będzie już żadnego specjalnego. Ci dobrze mówiłem, cztery. Raz, dwa, trzy. Nie. Raz. Nie no, więcej chyba niż cztery. Nie wiem, o, już teraz jest mniej niż cztery. Boże, wszystkie specjalne podpadły. Xiaomi spe... Chcę, chcę z... za... zabić wszystkich specjalnych. Chodź, nienawidzę. Czemu ci ludzie wszyscy tak skaczą tu i nie mam jak trafić. Okej. Teraz jest ostatnia gra. Jak wygram dziesięć minut odcinka. Dobrze. I czemu wszyscy stoją w miejscu? Trzy. Ja teraz przeskoczyłam przez ścianę i to specjalnie, a tutaj się bałem, że przeskoczę i wpadnę w laser. No tego by chyba nikt nie chciał. Bo chcecie, abym wy... wygrał. Okej. Jak wygram, będzie dziesięć minut odcinka. Szkoda, że to chyba niemożliwe, abym wygrał, bo no, po moich umiejętnościach. Okej. Jestem dobry w Laser Tracer, ale... Jestem dobry w Laser Tracer i Block Dash, ale w, le... w Laser Dash to... No nie. No. Nie. Nie jestem. Wchodzę w laser. Nie wiedziałem w ogóle, że tam jest laser. Bo te bloki... Bloki przesłaniają. Mało specjalnych widzę jest. Okej, a teraz jest chyba trzy specjalne. O! Nie. O, o! No chodź! Chciałem go trzasnąć. Nie, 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 nie! Ja! Nie! No i...
E, już nie mogłem się ruszyć przez chwilę, nie wiem czemu. O, jak walnąłem go! <laughs> Teraz nie przeszedł. Przeszedł! Tak nie może być! O. Szybko ta runda minęła. Kolejna runda. Ciekawe, co wylosuje nam w tej rundzie. Co nam wylosuje? Wylosowało nam Laser Dash. Kto by się spodziewał, że Laser Dash mi się trafi. Aj, nie ta w ogóle emotka. Ja mam te emotki wszystkie koło się... Ja prawie wpadłem. O! A i myślałam, że... O! Okej. Okej. Okay. Do laserów go wrzuciłam. Ja nie wierzę. Nie! Ja! Jakie ja miałem szczęście, ja bym tam wpadł. Ech. Kolejna runda. Dajcie mi tu przejść. Te... Ja lepiej będę tak na boku, aby nikt mi nie przeszkadzał. Tutaj wszyscy na środku się bawią, a ja tutaj sobie tak po boku. Okej, okay, muszę tutaj trochę środkiem jednak pójść. O ja, o ja, o ja! Popchał mnie, popchał! Jest, żyję. <laughs> Oj, oj, jeszcze raz. Aj. Nie! Od razu na początku gry robię łatwy, ale dla mnie trudny trik. Czyli nie tu, bo tutaj jest taka ściana beznadziejna. Też nie tu. W ogóle mnie walą.
No ten Akubin! N- Nie wiem, czy Akubin, czy diabeł rogaty, czy co. Co to w ogóle? Robię tutaj trika. Okej, nie tu. Czemu oni tak szybko odpadają? Okej, ja też odpadam szybko. Co jest? Mm. To było straszne, ale nie dokom... Jak zrobię te, tego trika, którego chcę, kończy się odcinek. <laughs> Przed chwilą miało być jak wygram chociaż jedną grę, ale mnie to nie obchodzi. Może jak zrobię tego trika, to wygram grę. Ja jestem jakimś mistrzem teraz. Okej, ten laser musi przejść. Jak w ogóle zrobię tego trika? Dobra. Teraz to zrobimy tutaj. Tak, tutaj. To jest idealna ściana. Siomi! Ale jak ten mały bałwan! Dobrze. Bałwan mnie jakiś walnął. Bo to był bałwan na pewno, ja to wiem. Bałwan nie wali. Ten różowy bałwan. Nie od kiedy bałwany są różowe, ale tak wymyślił się Stumble Guys. Różowy bałwan. Kto to widział, kto to słyszał? To mnie rozweseliło, że... Teraz sobie uświadamiam, jak ja bardzo nienawidzę Stumble Guys. Bo Stumble Guys to taka przeokropna gra. Jak ja jej nie lubię!
Zmienię zdanie, jak zrobię trika. Czemu tu są takie beznadziejne ściany? Kto to wymyślał? Ja jeszcze tak poleciałem beznadziejnie. Jeszcze umrę przez to. Kupię. Gdzie ja poleciałem? Okej. Czemu gra akurat? Czemu taki sobie gracze mi dał? Nienawidzę Stumble Guysa. Stumble Guys jest głupi i tyle. Tylko tyle mogę powiedzieć o Stumble Guysie. Jest głupi. Ale fajny. Nie wiem, czy mam mówić na niego głupi czy fajny. Bo on jest tym i tym. Niby jest beznadziejny, ale czasami robi radość. Dzieciom poniżej dwóch lat. Ja zrobiłem! Zrobiłem! Jest! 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 Jest. No co to ma być? Co to za głupie?